bo to jest twój największy dzisiaj wróg. To przecież on kościami twoich braci brukował sieć swych niezliczonych dróg. To przecież on na Sybir gnał twe dzieci, a z jęków ich wesołą składał pieśń. To przecież on dziś ojców naszych gniecie i każe im komuny jarzmo nieść. To przecież on w katyńskim ciemnym lesie wbił w polską piersi z nienatka, ostry nóż mordując tam najlepszych polskich synów jak podły zbiernik, nikczemny zdrajca tchórz to przecież on, jak bóstwo czci Stalina kapłanom twym nie szczędząc srogich mąk to przecież on z kością zrobił kina i depcze krzyż czerwoną gwiazdę czcząc, to przecież on nie wierzyć w Boga zmusza, tłumaniąc nas potęgą krasnych szmat, by człowieczeństwo w sercu twoim zgasło, byś ty nie wiedział co to znaczy brat, to przecież on zrabował twoje mienie i krew serdeczną sączy z naszych ran. On przecież psa niż ciebie więcej ceni. Boś w Polach jest, więc brwruki polski pan, to przecież on, braterstwa głosząc hasła. Do więzień pcha młodzieży naszej kwiat, by człowieczeństwo w sercu twoim zgasło. Byś Ty nie wiedział, co to znaczy brat zasłonę, więc zrzuć z oczu miły bracie. Niech zabrzmi znów pra złoty róg Bi bolszewika w każdej go postaci. Bo to jest Twój największy dzisiaj wróg. Bibolsze mika w każdej go postaci. Bo to jest Twój największy dzisiaj wróg.